Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak dbać o silnik i rozwiązywać techniczne problemy, to trafiłeś we właściwe miejsce. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z nowymi filmami. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Wielu właścicieli samochodów z silnikiem wysokoprężnym i sprzętu specjalnego boryka się z problemem dymienia silnika wysokoprężnego i szuka przyczyn tej usterki. Rozważmy przypadek, gdy spaliny silnika mają czarny kolor podczas pracy. Głównym powodem, dla którego tak się dzieje, jest niepełne spalanie używanego paliwa. Czarna sadza wylatująca z rury wydechowej to pozostałości niespalonych węgli. Do ich całkowitego spalenia brakuje wystarczającej ilości tlenu w komorze lub przekroczona jest optymalna ilość mieszanki paliwowej. Nawet najnowocześniejszy silnik wysokoprężny wytwarza niewielką ilość sadzy, gdy jest w pełni sprawny. Aby zmniejszyć ilość sadzy w spalinach, zwiększa się ciśnienie paliwa w komorze spalania. Wbudowane filtry cząstek stałych wychwytują większość wydostającej się sadzy. Należy je regularnie czyścić lub wymieniać, aby zapewnić ich pełną funkcjonalność. W wielu regionach częstą przyczyną jest również problem niskiej jakości oleju napędowego na stacjach benzynowych. Z tego powodu często pojawiają się stuki detonacyjne, ponieważ takie paliwo przekracza ustalony proces spalania. Ustalenie dokładnej przyczyny. Często przyczyną dymienia silnika jest awaria elektronicznego systemu kontrolującego prawidłowe spalanie paliwa. Awaria jakiegokolwiek czujnika wchodzącego w skład tego systemu prowadzi do chaotycznych wtrysków zarówno paliwa, jak i tlenu. Główną przyczyną dymienia silnika jest również nieprawidłowe tworzenie mieszanki paliwowo-powietrznej. Brak dopływu powietrza jest głównie spowodowany zanieczyszczonym filtrem powietrza silnika lub zatkanymi kanałami powietrznymi. Po stronie układów elektronicznych może dojść do awarii czujników ilości dostarczanego powietrza. Prawie wszystkich czujników tego typu nie można naprawić i należy je wymienić na nowe. Jeśli czerń spalin gwałtownie wzrasta wraz z obrotami silnika, konieczne jest zdiagnozowanie wysokociśnieniowej pompy paliwa, H P F. Na jej pracę wpływa naruszenie szczelności całej ścieżki paliwowej i chłodnicy międzystopniowej. Oczywistą przyczyną będą wycieki oleju w miejscach połączeń zaciskowych lub pękniętych węży. Aby sprawdzić szczelność, można użyć dowolnej domowej pompki, rowerowej, samochodowej, do symulacji wysokiego ciśnienia. W tym celu należy odłączyć węże dochodzące do turbiny i kolektora dolotowego, zamknąć je po obu stronach i zwiększyć ciśnienie za pomocą pompy. Jeśli występuje nieszczelność, Będzie ona albo widoczna, albo będzie słychać dźwięk wydostającego się powietrza. Eliminacja czarnego dymu z rury wydechowej najprostszym rozwiązaniem będzie po prostu wymiana filtrów. W przypadku, gdy wymiana nie pomogła, warto zwrócić uwagę na stan wtryskiwaczy paliwa. Główną przyczyną awarii wtryskiwaczy paliwa jest niska jakość oleju napędowego. Na zewnątrz nieprawidłowe działanie wtryskiwaczy wyraża się w pojawieniu się gęstego dymu podczas jazdy z obciążeniem lub próby gwałtownego przyspieszenia. Jednocześnie do kabiny pasażerskiej przenoszone są odczuwalne wibracje z silnika. Czasami przyczyną jest wczesny kąt wtrysku paliwa, w wyniku czego mieszanka paliwowo-powietrzna zapala się z dużym opóźnieniem, co prowadzi do powstania zwiększonego ciśnienia w cylindrze roboczym. W rezultacie mieszanka nie spala się całkowicie, a duża ilość węgla przekształca się w czarną sadzę, która jest wyrzucana do rury wydechowej. Jeśli diagnoza wykaże prawidłowe kąty wtrysku, a jakość paliwa mieści się w normach, wówczas konieczna będzie naprawa zarówno wtryskiwaczy, jak i wtryskiwacza paliwa. Awarie turbosprężarki i problemy z kompresją. Nowoczesne silniki wysokoprężne są wyposażone w turbosprężarki, co zapewniło im dużą popularność w samochodach osobowych codziennego użytku. Dodało to również kolejną przyczynę dymienia silnika. Jest to albo zwiększone przedostawanie się oleju do układu dolotowego z powodu zużytych gumowych uszczelek, albo turbosprężarka z jakiegoś powodu nie jest w stanie zapewnić wymaganego ciśnienia. Jeśli silnik ma niską kompresję, pojawiają się problemy z uruchomieniem silnika, zauważalna utrata mocy i pojawienie się gęstego czarnego dymu pod obciążeniem. Bardzo rzadkim powodem, dla którego silnik wysokoprężny dymi na czarno, jest nadmierne sprężanie. W salonie wyraźnie słychać dźwięk pracy silnika, odgłosy detonacji paliwa. Taka wada pojawia się wraz z błędami podczas montażu silnika jako całości. Samo wysokie zadymienie silnika wysokoprężnego nie prowadzi do jego awarii. Jeśli jednak przyczyną jest nieprawidłowo ustawiony kąt wtrysku lub stopniowa awaria wtryskiwaczy, to jazda takim samochodem doprowadzi do zniszczenia części silnika na skutek zwiększonego obciążenia. Ostatecznym rezultatem będzie konieczność remontu lub całkowitej wymiany jednostki, co w przypadku silników wysokoprężnych jest bardzo kosztowną procedurą. Rzadkie przypadki. Czasami nawet długa diagnostyka nie pozwala zidentyfikować przyczyny czarnego dymu z silnika wysokoprężnego. W takim przypadku warto zbadać mechanizm zapłonowy. Niektóre modele silników są wyposażone w zawór, który reguluje działanie jednostki zapłonowej. Moment działania takiego bloku jest regulowany za pomocą śruby na korpusie. Takie bloki są zbudowane na elektromagnetycznej zasadzie regulacji. Sprawność takich bloków można sprawdzić za pomocą dźwięku. Sprawny czujnik zacznie trzeszczeć, lub odłączyć go od systemu. Jeśli ta manipulacja wyregulowała silnik i dym zniknął, jest to wskazanie do wymiany elementu. Konsekwencje tworzenia się sadzy. W przypadku dużego nagromadzenia sadzy w silniku wysokoprężnym, filtr cząstek stałych zazwyczaj ulega awarii jako pierwszy, co skutkuje koniecznością jego wymiany. Sadza przedostaje się następnie do oleju krążącego w silniku. Kanały olejowe szybko się zatykają, co powoduje, że olej nie jest w stanie skutecznie odprowadzać ciepła z części silnika i dochodzi do przegrzania. Po pierwsze, pierścienie tłokowe tworzą płytkę nazębną, zatykają się. Następnie wszystkie filtry zainstalowane w samochodzie szybko zapychają się brudem i tracą swoje właściwości. Zmniejszona przepustowość kanałów paliwowych zmniejsza ilość oleju dostępnego do smarowania części, powodując ich zwiększone zużycie. Praca silnika w podwyższonych temperaturach doprowadzi w końcu do wypalenia zaworów i tłoków. Wymiana tych części jest jedną z najdroższych procedur podczas serwisowania pojazdu. Gdy paliwo miesza się z olejem silnikowym, lepkość tego ostatniego znacznie spada i w tym stanie olej nie jest w stanie chronić części przed zużyciem podczas pracy. Można to określić wizualnie, wyjmując bagnet oleju z silnika. Jeśli nawet w temperaturach poniżej zera olej silnikowy będzie kapał z bagnetu, a zapach będzie przypominał olej napędowy, jest to bezpośrednim wskaźnikiem konieczności pilnej naprawy. Wnioski. W tym artykule omówiono główne powody, dla których silnik wysokoprężny emituje czarny dym z rury wydechowej. Pojawienie się czarnego dymu z rury wydechowej nie oznacza, że silnik wymaga kosztownej naprawy lub wymiany. Ale jeśli całkowicie zignorujesz ten sygnał awarii, dalsze użytkowanie samochodu doprowadzi do zniszczenia wewnętrznych ścian silnika, koksowania tłoków lub wypalenia forkamerów. Aby wyeliminować te konsekwencje, trzeba będzie wydać na gruntowny remont całego silnika i ewentualnie zakup nowego. Przy wystąpieniu takiego objawu jak dymienie silnika warto jak najszybciej zwrócić się do serwisu samochodowego w celu ustalenia przyczyny. Jeśli przyczyną nie jest tylko zużycie filtra powietrza, ale coś poważniejszego, to najlepszym rozwiązaniem będzie natychmiastowe przystąpienie do eliminacji przyczyny i czasowa rezygnacja z użytkowania takiego samochodu.